Wszystkim 3, 2, 1. Nie tak to miało wyglądać. To wszyscy doskonale wiemy. Natomiast pierwsza rzecz, co powiedziałeś, to jak widać sędzia specjalnie przepisów to tam nie znał, nie odsyłając twojego rywala do narożnika, a neutralnego. Natomiast mnie bardziej zabolała jedna rzecz, ta trzecia z tych rzeczy, o których żeśmy tam myśleli, a mianowicie to, że zwykle, w każdym razie w kraju pod nazwą Stany Zjednoczone i wielu innych, sędziowie zwracają uwagę, licząc, czy zawodnik tak naprawdę może walczyć, czy nie. Natomiast ty sprawiałeś wrażenie gościa, który jest silny, zwarty i gotowy. To znaczy, jak mocno czułeś te ciosy, bo że te ciosy ważyły, to wiemy, natomiast czy byłeś w stanie walczyć?
Na początku przede wszystkim no, smutno, że przegrałem tą walkę, bo nie tak to zakładałem. Czułem się dobrze już jak wyszliśmy do tego ringu i nawet jakby ten cały hałas, doping dla Calluma, to nie sprawiało mi to problemów, po prostu gdzieś tam dostałem jedną bombę i tyle. No i zgasło światło, ale nie tak, że zgasło, że po prostu nie było mnie, tak. Od razu się ocknąłem, mówię, poczekam sobie, bo znam procedury. Wprawdzie mało leżałem na deskach w karierze, ale no znam procedury bokserskie i wiem na jaką komendę się wstaje, tak? Chciałem sobie wstać na 8, na 9 i sobie tak wstałem i centralnie zrobiłem to bez żadnych problemów, tak? Te wstanie, rozumiem, żebym jeszcze wstawał i się chwiał, ale wstałem normalnie i chciałem dalej walczyć. Po prostu no procedury tutaj są troszkę inne i przegrałem tę walkę, no. Dostałem czysty cios, to był chyba cios na cios, bo tutaj mi, no, stąd.
Tak, ty wszedłeś ciosem, on wszedł ciosem. On mocno bije, to znaczy, jak mówisz, rzeczywiście te ciosy czułeś.
Tak, no czułem jego tą wagę chyba, nie wiem ile ważył, ale no to było naprawdę czuć i no co, wygrał walkę, nic mu nie ujmuję. Szkoda, że to się tak skończyło. Tyle mogę powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Przemek Runowski, na szybko. Dziękuję.